Cześć, witam, witam z Oberkassel, z Düsseldorfu znowu. Się w miarę fajna pogoda, no to jest na Oberkassel akurat u tego mojego młodego Marudy. Przyjechałem po tą Marudę, także hej, nara. Także to jest taki Oberkassel, taka niby ekskluzywna e, dzielnica. Że wszystko tu jest drogie, nie wiem, wszystko jest przewartościowane chyba tutaj. No ale więcej zarabiają, niektórzy mają więcej kasy. Tak. Nic tu nie ma aż tak ciekawego. No. Oberkassel! Belsenplatz. Idziemy coś zjeść fajnie. Fajne ciepełko się znowu zrobiło. Już nie wiem, czy się... Czy zostać tak, czy się rozbierać. Troszkę. No ale jak jest fajna pogoda, to się od razu cieszę, od razu lepszy jest nastrój, od razu jest klimat, co? Jak myślicie? No i tak sobie spaceruję teraz. Oberkassel, no nic takiego super specjalnego tu nie jest, no a tylko drogie ceny. Droższe niż u nas w Duisburgu. No ale też można wyszukać, to zależy co i jak. Tu mówię zazwyczaj bardziej o mieszkaniach, mieszkania są zazwyczaj droższe, nie? No. No hej. Ist das wie geil? Chcecie Marudę pooglądać na kamerze, czy raczej nie? Raczej nie. No, Oberkassel. Tam zaraz idziemy sobie coś zjemy jeszcze. Tylko muszę iść do, do banku na chwilę.
W sumie jak jest fajna pogoda, to się nie chce nigdzie nawet wyjeżdżać, no jakoś taki nie mam takiej potrzeby wielkiej nawet. Przyjdzie znowu gorąco od początku tygodnia, no to znowu się będzie można iść opalać, popływać w jeziorku. Wiadomo, że gdzieś pod palmą poleżał, no ale na razie to nie jest ten czas. Zobaczymy później, co będzie. Że fajnie jest. Pozdrawiam z Oberkassel. Takie oldtimerki można tutaj czasami zobaczyć. Idziemy też na pizzę.
Gdzie?
Tam u nas najlepiej, co?
I au.
O, tu są ładne kamienice.
Taką kamienicę sobie kupić fajnie, ale drogie pewnie są. I później można zarabiać pieniądze na wynajmu, na wynajmie. W sumie tak zarabiają tutaj też.
Też cicho jest.
Samochody, restauracje i dyskretny chłód. Znacie to? So yeah, Düsseldorf, Oberkassel. Czeki, czeki, looky, looky. Uh, just kidding, my English is not so well. I speak a little bit English that you see in Düsseldorf, Oberkassel. Tam jest Ren i Rheinufer Parade, e, Rhein, Rhein e, Promenade.
Heinrich-Heine-Allee zur Altstadt und Königsallee.
Jedzie z tramwaju.
Ausstieg in Fahrtrichtung links. Nächste Gleis.
Stary tramwaj trochę.
Tutaj na dworcu idziemy na pociąg. No.
Information zu I C E hundertzwanzig von Frankfurt am Main Hauptbahnhof. Ankunft einundzwanzig Uhr elf fällt heute aus. Grund dafür ist die Umleitung des Zuges über eine andere Strecke. Wir bitten um Entschuldigung.
O, duszno mi. No. Taki Bahnhof. Jesteśmy w Duisburgu, dojechaliśmy tutaj. Fajnie. Bezpiecznie. Na ostatni peron. Ma śmieszne spojrzenie, jak widzę się na kamerze.